Cześć, oto jestem z kolejnym filmikiem i dzisiaj przychodzę opowiedzieć Wam o książkach, które przeczytałam w styczniu, czyli będzie to podsumowanie czytelnicze zeszłego miesiąca. I zacznijmy od książki, o której opowiadałam w osobnym filmiku, także jeśli chcecie posłuchać jakiejś szerszej mojej opinii na temat Wieku Czerwonych Mrówek Tani Piankowej, no to zapraszam Was do obejrzenia właśnie tam tej recenzji, tej książki. Dzisiaj w skrócie tylko powiem, że jest to książka, której akcja dzieje się podczas Wielkiego Głodu w małej ukraińskiej wsi Macochy. Opowiadana jest z perspektywy trzech bohaterów. No i powiem tylko, że jest to książka, która naprawdę do głębi mną wstrząsnęła i no, jest ze mną cały czas. Także jeśli tylko chcecie o takich wydarzeniach czytać, no to mogę Wam polecić Wiek Czerwonych Mrówek, ale uczulam, że jest to naprawdę książka taka, która na pewno długo w Was pozostanie, a niektóre opisy są wstrząsające. No, to tyle, jeśli chodzi o Wiek Czerwonych Mrówek Tani Piankowej. Kolejną książką, jaką przeczytałam, a właściwie wysłuchałam w formie audiobooka, wysłuchałam na Legimi i książkę tę czytał Marcin Popczyński. I jest to Dzikowy skarb Karola Bunscha. Jest to pierwszy tom z serii opowieści piastowskich tego autora, a moja jest to już z kolei trzecia książka z tej serii. Tutaj jest początek państwa polskiego, dopiero kształtuje się nasza ojczyzna, a więc mamy Mieszka I, jest ślub z Dobrawą, jest chrzest Polski i no, wprowadzane chrześcijaństwo, no tak oczywiście troszkę siłą. I cała ta książka kończy się bitwą pod Cedynią. No i wokół tych wszystkich historycznych wydarzeń autor opowiada nam historię tytułowego dzika, który jest człowiekiem z lasu i którego no, los tak pokierował, że wstąpił w zastępy Mieszka I. No i tak jak już mówiłam, jest to trzecia moja książka z tej serii. No i tutaj bez zaskoczeń bardzo mi się podobała. Jest to rewelacyjna książka, świetnie napisana, narracja bardzo wciągająca, taka trochę stylizowana na zamierzchłe czasy. Bardzo polubiłam dzika, ale również te poboczne postaci przypadły mi do gustu, jak na przykład Zbrozło. Świetnie są tutaj bohaterowie nakreśleni, jak również te postaci historyczne, które tutaj występują.
No, autorowi udało się tchnąć w nie życie, także ja bardzo Wam polecam zarówno Dzikowy Skarb, jak i w ogóle serię opowieści piastowskich. Ja na pewno będę sięgała jeszcze po kolejne tomy i kontynuowała swoją przygodę z tą serią, bo naprawdę warto. Tak, kolejna książka, Cukier na duszy Marcina Grzelaka. Lata 90., lata transformacji, małe miasteczko Lubiewo. No i życie, które w takim miasteczku toczy się swoim tempem. Są też miejscowe pijaczki, które gdzieś tam pod sklepem stoją. I jest też Johnny. Johnny, który jest stałym elementem krajobrazu tego miasta. Johnny to jest młody chłopak, który po rodzinnej tragedii, która go dotknęła, no całkowicie się zmienił, zapadł się w sobie, można powiedzieć, że no jest on lekko upośledzony, niepełnosprawny, jego ciało jest pochylone, wykrzywione pod dziwnym kątem, on nie mówi, ślini się, no i stoi na tym swoim rogu ulicy i wtapia się w krajobraz Lubiewa, pod pachą trzyma swój dziennik. No i tak naprawdę nikt na niego nie zwraca uwagi, dopóki pewnego dnia na tym rogu ulicy się nie pojawia. Kolejnym bohaterem tej książki jest Stefan, młody chłopak w wieku studenckim, mieszkaniec Lubiewa, który jest człowiekiem do wynajęcia. On odgrywa dla swoich klientów rolę brata, męża, wnuka, w zależności od zamówienia. W międzyczasie spotyka się ze swoim przyjacielem, takim miejscowym postrachem okolicy. No i tam chłopaki trochę sobie ćpają i również popadają w konflikt z mafią narkotykową. No i te dwie historie, historia Stefana i historia Johnny'ego, no z pozoru nie mają ze sobą wiele wspólnego. Natomiast my wiemy, czytając, że w pewnym momencie te historie będą musiały się ze sobą zazębić, no a kiedy do tego dochodzi, to ta książka nabiera zupełnie innego wymiaru. Uwypukla to, o czym ta historia jest od samego początku. Samotność, bo to jest książka o samotności, o ogromnej samotności wśród tłumu i każdy z bohaterów jej doświadcza, począwszy od klientów Stefana, którzy zamawiają go do odgrywania ról ich najbliższych, a skończywszy na jego przyjacielu, takim z pozoru bardzo silnym i, tak jak już mówiłam, siejącym postrach dookoła ale jednak, jak się okazuje, bardzo, bardzo samotnym. Ciekawa książka, książka, która coś po sobie we mnie pozostawiła. Na pewno tym czymś jest postać Johnny'ego, ponieważ on tutaj, można powiedzieć, jest symbolem tej samotności i on, pomimo że nie mówi, to o tej samotności najgłośniej tutaj krzyczy. Także polecam Wam bardzo Cukier na duszy. Z tego, co się dowiedziałam, jest to druga książka w dorobku Marcina Grzelaka. Jego pierwsza powieść, debiut, nosi tytuł Pułapka na anioły i na pewno będę chciała tę książkę w najbliższym czasie przeczytać. A Wam polecam Cukier na duszy, spróbujcie. Może do Was również ta książka przemówi. Kolejna książka, jaką przeczytałam, to zbiór opowiadań Stephena Kinga Nocna zmiana. I tych opowiadań jest tutaj aż 20, także myślę, że całkiem sporo. No i powiem, że wszystkie te opowiadania naprawdę trzymają poziom i wszystkie w mniejszym lub większym stopniu, ale mi się podobały i gdzieś tam do mnie trafiły. Wszystkie one są na swój sposób ciekawe, interesujące, podszyte oczywiście grozą i różnymi strachami. Najlepszym opowiadaniem z tego zbioru, dla mnie oczywiście, tym, które podobało mi się najbardziej i tak utkwiło mi w pamięci, to jest opowiadanie pod tytułem Czasami wracają. Jest to opowieść pewnego nauczyciela, którego nawiedzają duchy przeszłości. Tak tyle tylko Wam tutaj nadmienię. I naprawdę jest ono bardzo dobre, a zakończenie jest rewelacyjne. Natomiast no nie mogę tego powiedzieć o ekranizacji, ponieważ obejrzałam tę ekranizację, to opowiadanie akurat zostało zekranizowane, więc obejrzałam. No i no jestem na nie, że tak powiem. Zupełnie jest zmieniona wymowa całego tego opowiadania, do tego takie ckliwe, melodramatyczne zakończenie, także zupełnie mi się nie podobało, natomiast opowiadanie wręcz przeciwnie. No i to mogę Wam bardzo, bardzo polecić. Jest świetne. Kolejnym opowiadaniem bardzo dobrym to jest Dola Jeruzalem i tutaj będzie smaczek dla miłośników książki Stephena Kinga Miasteczko Salem, ponieważ to opowiadanie właśnie było takim wyjściem do napisania tej powieści. A to opowiadanie jest napisane w formie epistolarnej i dzieje się w XIX wieku, a potem jeszcze w innym opowiadaniu z tego zbioru wracamy do tego miasta, do Doli Jeruzalem, ale już współcześnie, i to opowiadanie nosi tytuł Ktoś na drodze. Też jest bardzo, bardzo ciekawe. W tym zbiorze jest również opowiadanie Dzieci kukurydzy i myślę, że ten tytuł może być dobrze znany z ekranizacji. Na pewno fani horrorów ten tytuł kojarzą. Ja kojarzyłam, natomiast gdzieś mi umknął fakt, że jest to ekranizacja na podstawie Kinga. No i to jest również bardzo dobre opowiadanie. A a propos ekranizacji, to bardzo wiele tytułów z tego zbioru akurat zostało przeniesionych na ekran, między innymi Magiel i Cmentarna Szychta. A na przykład, jeżeli chcecie rzucić palenie, to w tym zbiorze też znajdziecie prostą instrukcję, jak tego dokonać. No, kilka banalnych zasad, których trzeba przestrzegać i po problemie. <laughs> No, także polecam zajrzeć. No, także jeszcze raz bardzo dobry zbiór opowiadań. Jeśli jesteście miłośnikami Kinga, to koniecznie przeczytajcie. Ja za opowiadaniami aż tak nie przepadam, natomiast w tym wypadku naprawdę bawiłam się wyśmienicie. Także polecam Nocną zmianę. I ostatnią książką, jaką przeczytałam w lutym, był Dżentelmen w Moskwie Amora Towlesa. Swoje ta książka na moich półkach odleżała, ale w końcu przeczytałam. Hrabia Aleksander Iljicz Rostow jest byłym człowiekiem. Zostaje skazany przez bolszewików na dożywotni areszt w hotelu Metropol w Moskwie. Ten hotel istnieje naprawdę, tak na marginesie, a zostaje skazany za pewien wiersz. Ale tak naprawdę jest to tylko pretekst, ponieważ no, ta kara dla niego jest przede wszystkim za to, że jest hrabią, arystokratą, a wiadomo, że dla bolszewików jest to jedno z największych przestępstw. No więc hrabia Rostow otrzymuje malutki pokoik na poddaszu w tym hotelu Metropol, no i musi się tam jakoś urządzić. Od razu powiem, że książka mi się podobała. Może mnie nie zachwyciła, ale na pewno pozostaje pod ogromnym urokiem tego hotelu Metropol, jak i takiego specyficznego nastroju panującego w tej książce. No a przede wszystkim zauroczył mnie główny bohater, hrabia Rostow.
Jest on taką postacią, której nie sposób, myślę, polubić. Znalazł się w bardzo trudnej sytuacji, no i teraz musi stawić jej czoła i wychodzi mu to naprawdę świetnie. On no nie traci pogody ducha, pozostaje w tym wszystkim wiernym sobie, swoim zasadom. Dżentelmeńskie maniery ma we krwi, także one są u hrabiego Rostowa zawsze i wszędzie na pierwszym miejscu. Odkrywa w tym swoim malutkim pokoiku, który otrzymał, odkrywa takie sekretne pomieszczenie, do którego wchodzi się przez szafę. <laughs> No i on tam właśnie urządza sobie za tą szafą taki swój ukryty, prywatny gabinet i powiem Wam, że no ten motyw tego pokoju, do którego wchodzi się przez szafę, to mnie po prostu urzekł i kupił całkowicie. No ja naprawdę w takim pokoju to bym się chętnie zaszyła i ukryła przed światem. Także to mi się tutaj niesamowicie podobało. Też kiedy będziecie sięgać po tę książkę, to musicie mieć na uwadze to, że jest to książka napisana w taki sposób bardzo niespieszny. Tutaj nie ma za dużo akcji, niewiele się dzieje. Także uprzedzam od razu z góry, że ona miejscami może troszkę nużyć, bo też ta narracja taka właśnie jest dosyć specyficzna i taka bardzo, jakby to powiedzieć, dystyngowana, <laughs> w tym sensie, że ona świetnie współgra właśnie z głównym bohaterem, no a mamy przecież do czynienia z dżentelmenem. Także o tym trzeba pamiętać tutaj, sięgając po tę książkę, że no nie jest ona na pewno naszpikowana akcją, tylko toczy się bardzo powoli. Mnie osobiście to nie przeszkadzało zupełnie. Natomiast teraz też troszkę powiem o mankamentach i wadach tej książki, a właściwie o takiej jednej wadzie, którą od razu zauważyłam, kiedy tylko zaczęłam ją czytać, a mianowicie jest to nierealność całej sytuacji opisanej w tej książce. Miałam przyjemność porozmawiać chwilkę na temat właśnie Dżentelmena w Moskwie z Natalią z Nałogowych Czytaczek. No i zgodziłyśmy się w tym punkcie ze sobą, no, że jest to sytuacja maksymalnie odrealniona. Bolszewicy, jak wiemy, raczej częstowali kulką w łeb takich ludzi jak hrabia Rostow, w najlepszym razie zsyłali na Sybir.
A nie fundowali im pobytu w hotelu, no bo jakby na to nie spojrzeć, dla hrabiego Rostowa nie skończyło się to naprawdę źle, ponieważ no, ma on ciepło, sucho, wygodnie, jedzenia pod dostatkiem, ba, nawet jada w restauracji, fryzjer co tydzień, także no, żyć nie umierać w porównaniu do ludzi zesłanych na Sybir. Także można by odnieść wrażenie, że bolszewicy to ludzie o złotym sercu. <laughs> Ale zdaję sobie sprawę, że oczywiście celem tej książki nie było ukazywanie prawdy historycznej. Tutaj chodzi o coś zupełnie innego. Jak już możemy przeczytać na okładce, prawdziwe bogactwo nosimy w sobie, także właśnie o tym raczej jest ta książka, o niepoddawaniu się mimo wszystko, także tak do tej książki właśnie podeszłam i to, o czym przed chwilą powiedziałam, odkładam na bok i traktuję tę historię jako opowieść o hrabim Aleksandrze Rostowie, która z rzeczywistością ma niewiele wspólnego. I w ten sposób na tę książkę patrząc, no, przyznam, że bardzo mi się podobała i jestem z lektury zadowolona. Cały czas pozostaję pod urokiem hotelu Metropol, w szczególności ukrytego pokoiku za szafą. No a jeśli chodzi o głównego bohatera, hrabiego Rostowa, no to zapałałam do niego ogromną, ogromną sympatią i miłością. Także mogę Wam z czystym sercem Dżentelmena w Moskwie polecić, jeśli tylko oczywiście nie jesteście nastawieni na akcję, bo tutaj w tej książce akcji jest bardzo, bardzo mało. No, także to tyle, jeśli chodzi o moje lektury lutego. Podzielcie się swoimi tytułami, jakie udało Wam się w lutym przeczytać, jak i również wrażeniami, jeśli tylko czytaliście te książki, które ja dzisiaj zaprezentowałam, to oczywiście podzielcie się swoją opinią na ich temat. A ja już dziękuję Wam bardzo za spotkanie. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.